suicide Komentarza, brama jest dawna zamknięta i prawie nikt nie pamięta tego miejsca, gdzie zawsze na wieki nasz przyjaciel wspaniały zawsze nam pomagał, zawsze dawał dobre rady. Na góratach spawacza przekazuje mu pokój, a dla was, wszystkich, to będzie ostrzeżenie, jak łatwo odebrać człowiekowi nadzieję. Sposób na życie miał chłopak bardzo prosty, regularnie palił za sobą wszystkie mosty łączące jego życie Z naszym światem, więc nie próbujcie czasem mówić, że był wariatem, bo był kurwa normalny, ale miał problemy, z którymi czasami sobie rady nie dajemy Ciągle o coś walczył, oczywiście dla idei myślał tak jak my I nie tracił nadziei, że dobre rzeczy na świecie da się jeszcze uratować, tylko trzeba samemu nie kontrolować, pierwszy do trumny zbiła Jego dziewczyna w Dnia niespodziewanie oznajmiła No wiesz jak jest, inne charaktery Ja muszę się wziąć za robienie kariery Słuchał jej uważnie, miał kamienny wyraz twarzy Gdy wyszła z mieszkania, popłakał się dwa razy Zastanawiał się nad sensem swego istnienia Razem z nią Odeszł niektóre piękne marzenia Zabrali mu słońce, pierdolone słońce, tak! Radosne i tak gorące zabrali mu słońce i pozali z nocą noc. Powiedz kurwa, powiedz mi po co zabrali mu wolność i zaufanie podłączyli do czegoś i zrobili w mózgu pranie. I już jakoś się podbierał pan kolejne, gówno rego którego wyjść jest bardzo trudno rodzica się w ogóle nie interesowali i przez cały czas jak powietrze dla mieli przecież. Kochaną córeczkę, która przypominała łagodną owieczkę. Pamiętam jak jeden raz on strasznie się żalił, że nie ma już w nim życia, że się wypalił rozwijanie świadomości, co go podniecało, dawało mu energię. Nakręcało, potrafił pierdaśną stop przez dwa tygodnie I po takim mitingu wyglądało okropnie Problemy z ostrością i rozstępem na twarzy Ale ty schuboć zauważyli Nawet każdy zauważył zmiany Także znajomy dentista Gdy zobaczył jego język, uśmiech zniknął mu z pyska. Chcieliśmy z nim pogadać, to skazał nam spierdalać. Uspokoił się dopiero, gdy zaczęliśmy przypalać, zaczął płakać i powtarzać, że nie wie co się dzieje, że coś czy ktoś odbiera mu nadzieję? Ojciec go wyrzucił tyś temu z mieszkania, a matka Wędruje od szpitala do szpitala Chciałem się dowiedzieć O co mu chodzi, ale kwak Już zaczął ostro mu chodzić Uśmiechałem się do niego I spojrzałem mu w oczy Jego żrynice już nabrały pełnej mocy Spokojnie powiedziałem państwu, o co walczyłeś? Co mocno kochałeś? Czego nienawidziłeś? Spojrzał na mnie tym nie obecnym wzrokiem uśmiechnął się cynicznie i powiedział trochę Miłość i nienawiść to dzieci nie woliby Dane na świat dla lepszej kontroli nad ludźmi, którzy muszą mieć podziały, bo bez nich świat zrobi się zbyt szary, stał i odszedł bez pożegnania miesiąc później słuchaliśmy Już kawania to był mały pogrzeb wielkiego człowieka, który nie na coś czekał wierzył w dobro i walczył o zmiany a sam był ciągle przez bliskich zdradzany pomagał innym przezwycięży cierpienie a sam tracił wewnętrzną nadzieję że wrócą do niego osoby, które tak mocno kochał i to właśnie przez nie poleciała mu kres nosa przed śmiercią napisał, czy to była moja wina że przedstawienie tak szybko się zaczyna zabrali mi słońce, pierdolone słońce, tak! to i tak gorące! Nike, Nike, na tak spawacza On dobrze wiedział, co ta nazwa oznacza Specjalnie o nim i specjalnie dla niego, nie zapomnimy o tobie. Nigdy, kolego, śmierć tak młody wiku to pierdolone ostrzeżenie Dla tych, co często wpierdalają marzenie Pomieszane z kolorami, włócanymi rytmami Energia nie idzie w parze z tripami Każde marzenie ma inne działanie Wie gdzie wszystko, kurwa, naraz, bo na pewno coś się stanie On o tym wiedział i robił to specjalnie A wy nie chcecie przecież umrzeć, więc róbcie to normalnie na głazach Zbawacza jest w tej kwestii podzielony Są spokojne, dyskusje i burzliwe Spory, połowa przypierdala Połowa nienawidzi Więc przynajmniej wiemy o co kurwa nam chodzi Cmentarzy W Polsce jest tyle Że aż głowa Boli, więc zastanówcie Się dobrze Czy właśnie o to wam chodzi PiS